Siemanko, jestem S K K F, a to jest kwadratowa masakra. I <laughs> zapomniałem dzisiaj swojej głowy, okej, już jestem. I nie wiem czemu, ale jakoś zawsze lubię witać się przed tym naszym zameczkiem, który sobie stoi właśnie za mną. I słuchajcie, założę sobie głowę i lecimy do środka zamku. Trochę jeszcze tutaj pogłośnię dźwięki, żebyście słyszeli, jak sobie hasam. I tak, dzisiaj zajmiemy się farmą żelaza, jak tytuł filmu wskazuje. Otóż na ostatnim live'ie zapytałem was, z czego byście chcieli zobaczyć najbardziej odcinek i do wyboru była taka sklejka z poprzedniej walki i farma żelazów. Boże, farma żelazów, farma żelaza. I co mnie zaskoczyło, to właśnie wybraliście farmę żelaza, ale to może dobrze, bo poprzedni odcinek był z wojny, jak go nie, z wojny, jak go nie widzieliście, to polecam. A jeszcze poprzedni odcinek był taki mega spokojny, więc ten odcinek też będzie dość spokojny. A w sobotę, tą co teraz będzie, czyli w weekend, szykuje się kolejna walka z niebieskimi. Także kolejny odcinek prawdopodobnie znowu będzie taki wojenny, więc lecimy do farmy golemów, farmy żelaza. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj wchodzimy, sobie stajemy. I okej, już się odwracam. Zobaczcie, coś takiego dzisiaj będziemy budować. Gdzieś na końcu odcinka pokażę wam poradnik, jak to zrobić. Gdzie na Creative'ie, bo szybciej zbuduję krok po kroku taką farmę, żebyście wiedzieli, jak coś takiego zbudować w swoim świecie. Powiem wam, że to się ledwo zmieściło w zamku, ale jest tak naprawdę na styk. I jak to w ogóle działa? Otóż w grze są wioski. W wioskach mamy villagery. I w każdej wiosce spawnuje się raz na jakiś czas żelazny golem, który ma chronić wieśniaków. I teraz jak sprawić, żeby gra myślała, że mamy wioskę villagerów w zamku? Otóż po pierwsze musimy mieć dużo drzwi, bo każda, każda taka para drzwi to gra myśli, że to jest domek. A po drugie musimy się tutaj trochę przekopać. O, właśnie, <laughs> mamy tych, mamy tych ziomeczków tutaj. I oni są pozamykani w każdej ścianie, przez co gra myśli, że tutaj wszędzie dookoła są domki villagerów. I ja wam zaraz pokażę, jak się tutaj spawnuje um, golem. Ale w międzyczasie zobaczmy, jak to wygląda jeszcze na dole. Tutaj jest dziurka. <laughs> Do tej dziurki wpada golem. Jak się oczywiście zespawnuje. Hop. I golem jest wysoki na trzy kratki. Przez co tutaj mamy lawę. Ona jest dwie kratki niżej. Woda spycha go tutaj do krawędzi. Ten klocek zatrzymuje go, przez co on się pali w lawie, aż płynie tutaj, tutaj, tutaj do hopperów.
I zabija się, bo go spala lawa, a wszystkie itemki lądują w skrzyni. Jak widzicie, ja tutaj byłem wczoraj, a odłożę sobie to i od wczoraj prawie cztery staki żelaza, ileś tam kwiatków, a tak ktoś to chyba po prostu powrzucał. Więc tak to wygląda i najlepsze jest to, że nie musisz tutaj nigdzie stać, awkować, nie musisz wciskać żadnych guzików, wszystko jest w stu procentach automatycznie, automatyczne. To oznacza tyle, że jeżeli ktokolwiek jest w zamku i chunk będzie załadowany, na którym się znajduje nasza farma żelaza, to ona będzie po prostu działać. A to u góry to jest bacon. Wiecie co, pokażę wam jeszcze bacon, czyli sposób na przykład wykorzystania tego żelaza. Wchodzimy sobie tędy. I tak to wygląda. Tutaj wszędzie dookoła mam taką piramidkę z żelaza, dzięki czemu możemy sobie wybrać siłę, która ma na nas oddziaływać. Możemy sobie wybrać jakąś regenerację, szybsze kopanie, siłę, skakanie i tak dalej i tak dalej. Co kto lubi. My mamy szybkie kopanie, dzięki czemu już wam pokazuję. Uwaga, uwaga. Mam kilof z efektywnością cztery. Nie jest to najlepszy kilof, jaki może być, ale mimo wszystko jest dość szybki. I zobaczcie teraz, jak szybko się u nas kopie obsydian. Uwaga. To jest ten kilof, tak. Kopiemy trzy, cztery. Pierwszy klocek zniknął. Drugi klocek zniknął. Trzeci klocek zniknął. Czwarty klocek zniknął. Dziękuję, dobranoc. I liczyłem sobie wczoraj z buraczkiem, ile zajmuje wykopanie całego staka i wyszło na to, że około trzech minut. Więc w trzy minuty mamy stak obsydianu. Dobra, ale dosyć gadania. Zobaczmy teraz, jak to działa. Czy tutaj w ogóle jakiś golem się zespałni, <laughs> czy was nie oszukuje, czy coś. Um, a potem zajmiemy się za zbudowanie tego. Także teraz czekamy na golema. Oho, patrzcie, mamy golema. Właśnie wleciał do dziurki, lecimy za nim. I zaczyna się palić w lawie. Przepłyniemy sobie na drugą stronę. Nie polecam ich bić łapką, ponieważ one bardzo mocno biją. Jak widzicie, on się tutaj zaczyna jarać. Czekałem... U was to zajęło chwilkę. O, patrzcie, leci żelazo. U was to zajęło chwilkę, ale czekałem na niego dobre parę minut, bo one się tak średnio spawnują co sześć minut, tak żebyście się nie zdziwili, że rzadko się spawnują. I nie wiem, czy szybciej się nie spawnują, jak się na nich nie patrzy, czy to tylko złudzenie, bo teraz już prawie zasnąłem przed tym komputerem. Ale dobra. Um, mimo że się spawnują co około sześć minut, jak widzicie, mamy cztery staki żelaza. A my na przykład, o już nie mamy, ale wcześniej był chyba Patmage na serwerze. Więc jak on sobie coś tam robił parę pięter wyżej na górze, to wtedy ta farma żelaza tak czy siak działała i tutaj prędzej czy później się zespełnił jakiś kolejny golem. Jak jest parę osób w zamku, to mi się wydaje, że to jeszcze nawet częściej działa. Może to też tylko złudzenie, ale naprawdę zdarzało się, że dwa golemy jeden po drugim się od razu zespawnowały. Także tak to wygląda. Teraz przeniesiemy się na świat, na świat Creative, single player i wam pokażę, jak to zbudować. Okej, siemanko, witam na moim świecie Survival, Survival Creative, gdzie zaraz pokażę wam, jak zbudować tą farmę żelaza, którą przed chwilą wam pokazałem. I zacznijmy od tego, co potrzebujemy. Tutaj w, w skrzynce mam magiczne rzeczy, które nam się przydadzą. Potrzebujemy tysiąc sto jakiegoś budulca. Ja sobie użyję kostki. To jest około osiemnaście staków. Wydaje się sporo, ale nie jest to ciężkie do wykopania. sześćdziesiąt cztery drzwi, osiemnaście um, źródełek wody. Z tym, że to może tak naprawdę być jedno wiaderko, tylko będziecie musieli latać od źródełka do miejsca, gdzie stawiamy wodę i tak dalej. Cztery tabliczki, jedno wiaderko z lawą, także ja sobie teraz to wszystko wezmę. Hop, hop, hop. Okej, tak sobie to poustawiam. Zrobimy jeszcze dzień. Okej, chyba jest trochę burzowo, z tym, że ja mam burzę włączoną, ale dobra, nie przejmujemy się tym, zaraz się zrobi jasno. E, od razu mówię, że to nie jest mój poradnik, to jest poradnik, który jest na Minecraft Wiki, więc jak ktoś woli formę czytano-obrazkową, to możecie sobie kliknąć w link w opisie. I zaczynamy od podstawy. Podstawa w takim, w takim stylu, cztery na cztery bez rogów. I teraz robimy to do wysokości dziesięć, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oczywiście nie musicie robić tego na płaskim, możecie to zrobić tak jak ja w górze, bo tak naprawdę nasz zamek jest usytuowany w górze, więc ja nie musiałem tyle co robić ściany, sufit i tak dalej, co musiałem po prostu wykopać w środku zamku dużą dziurę. Także robimy to na dziesięć wysokie. Okej. I na dole robimy dziurkę. Dziurka musi być dwa na trzy, ponieważ golemy są wysokie na trzy klocki w górę. Teraz u samej góry robimy platformę osiemnaście na osiemnaście z dziurą dwa na dwa w środku, czyli to, gdzie teraz wlatuję. Także teraz lekko przyspieszymy, a ja zbuduję tej podstawę.
Ok, platforma gotowa. Sprawdźmy jeszcze, czy jest osiemnaście na osiemnaście. Zrobimy to po prostu, uwaga, licząc klocki, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Idealnie. Dobra, mamy naszą platformę. Teraz będziemy robić taką, będziemy robić rogi, żeby woda się dobrze rozpływała, rozpływała. Czyli robimy tak, siedem klocków od rogu, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I w drugą stronę tak samo, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz to wypełniamy w wzór takie hmm, jakby ząbki. Zaraz zobaczycie, co mam na myśli, to jest stosunkowo proste. O, coś takiego. I tak samo robimy w każdym rogu. Dzięki temu będziemy mogli bardzo ładnie wodę rozpłynąć prosto do tej dziurki. Tutaj tak samo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I łączymy to w taki wzorek, taki trochę na ukos w takie ząbki. I robimy tak w każdym rogu. Ok, gdy mamy już gotowe wszystkie rogi, robimy teraz jeszcze dookoła taką jakby obręcz na tej wysokości, dzięki czemu nasza platforma będzie szeroka teraz na dwadzieścia na dwadzieścia. I do tej obręczy zaraz będziemy doczepiać okienka, tak jakby, takie miejsca, gdzie zaraz umiejscowimy nasze drzwi. Także tutaj budujemy cały czas w kółko. To nie powinno być zbyt trudne, myślę, myślę, że każdy sobie z Was z tym poradzi. Oczywiście na survivalu będzie trudniej niż na creative, ale myślę, że sobie dacie radę, skoro ja sobie dałem radę na kwadratowej. Ok, i teraz robimy te miejsca na nasze drzwi. Jak to robimy? Robimy na taką kolumnę wysoką na trzy z każdej strony. Łączymy ją. I teraz tak, liczymy tutaj przerwę między kolejną kolumną na sześć klocków, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na siódmym tutaj będzie klocek. I tutaj tak samo. I to powinno być raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Świetnie, czyli mamy dwie dziury na sześć szerokie i jedną na cztery szeroką. Robimy ogólnie kolumny w miejscu, gdzie tutaj się kończy ten taki ząbek, powiedzmy. I robimy to samo z każdej strony, czyli kolumna na trzy wysoka. Łączymy to.
Teraz, żeby tutaj było sześć, w jednej było, żeby sześć kratek, a tutaj po środku cztery. I tak robimy z każdej strony, a następnie w te takie dziurki, które tutaj powstały, powsadzamy drzwi. I już powiem wam, że powoli zbliżamy się do końca. Mechanizm, chociaż nawet nie wiem, czy to mechanizm można nazwać. Farma żelaza jest dosyć prosta do zbudowania, także myślę, że nikt nie powinien z tym mieć kłopotów. A jeżeli macie kłopoty, to obejrzyjcie filmik jeszcze raz i powinniście dać radę. Teraz musimy załatać tutaj e, tył tych takich okienek. W tym celu możecie użyć dowolnego budulca. Ja tutaj wszystko zrobię z tej kostki, ale na przykład u nas w bazie w niektórych miejscach to jest obsydian dla większego bezpieczeństwa. I zaraz będziemy mogli już kłaść drzwi, tylko jeszcze po drodze zrobimy tak jakby klatki, takie domeczki dla naszych villagerów. I pytanie, w jaki sposób można transportować villagery? Otóż nie jest prosto. Najlepszy sposób do transportowania, jaki mi się wydaje, że istnieje, to jest... A chyba z tej strony... A okej, z tej strony jeszcze nie zrobiłem, ale zaraz zrobię. E, jest, są to wózeczki, czyli po prostu robimy tory um, od wioski villagerów aż do naszej bazy. I starczy tak naprawdę, że dwóch przetransportujecie, resztę można rozmnożyć, więc jak będziecie robili tą farmę na trybie survival, to najwięcej chyba się namęczycie właśnie z transportowaniem villagerów, niestety. Dobra. Środek naszej farmy żelaza już jest prawie gotowy. I teraz zajmiemy się takimi kieszonkami na zewnątrz. Kieszonki robimy na środku. Te możecie sobie przebić, żeby mieć lepszą widoczność. I one muszą być dwa na dwa na trzy na zewnątrz. Czyli na, w środku to znaczy, czyli na zewnątrz będą cztery na cztery. I tak, dwa w jedną stronę, dwa w drugą stronę i wysokie na trzy, czyli na tyle, żeby te villagery miały tutaj odpowiednią przestrzeń. I tak to mniej więcej wygląda. Te rogi możecie skasować. Tutaj mamy taki kubeczek, powiedzmy, na nie. Tutaj jest ściana, nie zapominajcie o ścianie. Zrobimy dzień. Ok. I tutaj możemy to już potem załatać, ale na, na razie zostawimy to otwarte. Także ja teraz zrobię taki kubeczek z każdej strony i widzimy się za chwileczkę. Ok, zobaczcie, mamy już kubeczki na villagery z każdej strony. No to jeszcze zrobimy, żeby było ładnie symetrycznie, usuniemy te rogi. Ok, tak to wygląda.
I w tym momencie jedyne, co musimy tak naprawdę zrobić, to poustawiać sobie wszędzie drzwiczki. Drzwiczki ustawiamy w taki sposób, że stajemy tyłem do ściany. Uwaga jeszcze raz. Wskakujemy tutaj, odwracamy się i kładziemy po prostu drzwi. Ważne, żeby przygotować sobie tych drzwi dużo, sześćdziesiąt cztery, jeżeli dobrze pamiętacie, co na początku mówiłem. I sobie je po prostu stawiamy na każdej ścianie. I już zaraz to powinno śmigać. Także patrzcie, drzwi, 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 drzwi. Drzwi, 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 drzwi. Drzwi, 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 drzwi. I zaraz tutaj wszędzie dookoła będziemy mieli drzwi. I mechanizm jest właśnie o tyle fajny, że nie trzeba całkowicie nic robić. To jest w pełni automatyczne, więc nie trzeba nic robić, żeby to żelazo zbierać. Także mnie trochę dziwi, że na, na niektórych serwerach, na przykład tym moim hardcore, chyba jeszcze nikt tego nie używał. A to jest naprawdę całkiem fajna sprawa. A, chociaż na hardkorze to akurat będzie z villagerami ciężko, ale myślę, że co większe gildie by sobie mogły poradzić. Dobra, mamy w tym momencie drzwi. Teraz musimy się zająć rozlaniem wody. Woda musi docierać tak, żeby się kończyła na tej dziurce. I zaraz pokażę wam, jak to zrobić. Dajemy tutaj, tutaj wodę. O, widzicie, idealnie się kończy. Tutaj i tutaj wodę. Świetnie, tak to ma wyglądać. Tutaj tej wodę, czyli w środku po prostu dajemy tą wodę po dwa źródełka. Okej, doskonale. Jak widzicie, tutaj woda się ładnie rozlała, ale żeby z każdego rogu leciała, to jeszcze tutaj w rogu dajemy źródełko wody. Zobaczcie, świetnie, świetnie się rozlewa, idealnie. Tutaj to samo. Tutaj to samo. I tutaj to samo. I w tym momencie, jak teraz coś się tutaj zespawnuje, cokolwiek, <laughs> nawet jak wrzucimy tam jakąś kostkę, to zobaczcie, że nawet jak ja tutaj, nawet jak ja tutaj wpadnę, to idealnie nas spycha aż do środka. I teraz jak tutaj spadniemy, to musimy zrobić już tylko miejsce, gdzie będzie zabijało niestety nasze golemy. Także tutaj robimy takie przejście dla naszego golema. Jak ono długie musi być? Uwaga, musi być tak długie, żeby źródełko wody spychało go aż do końca. Także to będzie mniej więcej tyle. Dobra. To możecie sobie tutaj dowolnie zaaranżować, jak tylko wam się podoba. I pamiętajcie, że golem jest wysoki na trzy kratki. Czyli tutaj robimy koniec. I teraz użyjemy naszych tabliczek w celu, no niestety, zabicia golema. Dajemy tabliczki tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Dlaczego w tych miejscach? Dlatego, żeby tutaj wylać lawę.
Wystarczy jed-, jeden kubełek lawy, ale jak chcecie mieć estetycznie, to można dwa wylać. No i dobra, w tym momencie nasz golem wpada tutaj do pułapki, spala się. Jedyne co musimy zrobić jeszcze to punkt zbioru. Do tego celu potrzebujemy hopperów. To nie jest wymagane, aczkolwiek myślę, że fajnie coś takiego zrobić, żeby nam itemki nie zniknęły. I potrzebujemy jeszcze dwie skrzynie. I teraz tak, tutaj dajemy skrzynię. Tutaj dajemy hoppery. Hoppery dajemy w dobrą stronę. Musicie o tym, oj, musicie o tym pamiętać, żeby kierowały w stronę skrzyni. Widzicie, ten taki dzióbek kieruje w stronę skrzyni, dzięki czemu jak tutaj teraz coś wrzucę, powiedzmy, że wiaderko z lawą, to ono automatycznie zostanie zjedzone. Może dalej trochę rzucę, żeby to lepiej zilustrować. Widzicie, płynie sobie kamień, aż w końcu jest pożerany przez hoppery, no i ląduje w środku. Dobra, to można zalepić i nasz mechanizm w tym momencie tak naprawdę jest gotowy. Jedyne, co musimy jeszcze zrobić, to dostarczyć villagerów do środka. Więc ja je tutaj po prostu zespawnuję, a jak wy je skombinujecie, to <laughs> już niestety wasza sprawa. Em, z tego, co się orientowałem, to wystarczą po trzy, ale dla bezpieczeństwa możecie walnąć po cztery w każdym kubeczku. One się tutaj bez problemu zmieszczą, więc nie będzie z tym żadnego kłopotu. Także zespawnujemy teraz villagery i będziemy czekać, aż się zespawnuje jakiś golem. O, jak widzicie, one tutaj <laughs> nawet, nawet się potrafią rozmnażać momentami, ponieważ mają sprzyjające ku temu warunki. Jest dużo drzwi i tak dalej. Dobra, może nie będziemy ich pogląd-, podglądać. Zrobimy sobie jeszcze raz dzień. Wyłączymy deszcz, który chyba gdzieś tam padał. No i słuchajcie, co nam pozostało? Pozostało nam teraz czekać i patrzeć, aż się zespałni golem. Tylko zmienimy sobie tej difficulty na powiedzmy na hard. Być może wtedy, o, będzie nieco szybciej. I albo znowu deszcz się zaczął, albo... Albo coś się dzieje z tym moim światem minecraftowym niedobrego, że mi się sam czas zmienia, bo nawet tej słońca nie widzę. Dobra, czekamy na golema, także robimy cięciunio, nie wiem ile tej czasu spędzę patrząc na naszą farmę żelaza, ale zaraz powinno się coś tutaj pojawić. O, patrzcie, idealnie, nawet nie musiałem czekać. Golem wpadł do środka i lecimy za nim, lecimy za nim. Pali się teraz tutaj. Aż w końcu po prostu niestety umrze. I uwaga, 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 uwaga. O! I mamy... To ja sam wrzuciłem, więc to wyciągam. Mamy trzy żelaza, dwa kwiatuszki. Z golema wypada od trzech do pięciu żelaza. Lol, zombie w zbroi. Ale faza.
<laughs> Patrzcie, jak gonią tego villagera, biedaczek. Dobra, więc em, nie wiem, czy tutaj będę wam jeszcze czekał, pokazywał i czekał na kolejnego golema. Możemy go ewentualnie sobie jeszcze zrobić. Golemy się robi dość nietypowo. Okej. Okay. Tutaj trochę zrobimy go tak dalej, żeby na pewno wpadł do wody. I z tego co pamiętam, to się go robi tak. Uwaga, pac. Dobra, i szybko lecimy na dół. Patrzcie, on zaraz tutaj zleci. O, leci, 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 leci. Woda go spycha prosto do lawy, aż niestety umrze. Także mechanizm jest dość prosty. Największy tutaj problem jest z villagerami, żeby je dostarczyć. Mogę wam jeszcze na szybko, tutaj zmienię sobie tryb na tu, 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 peaceful. I zobaczcie, villagera sobie weźmiemy. Ok, świetnie, to ich trochę zespawnujemy. I jak chcecie je przetransportować, to najlepszym sposobem prawdopodobnie są wózki. Aczkolwiek być może ktoś z was zna jakiś lepszy sposób. Je po prostu wpychamy do tych wózków, co naprawdę momentami może być trudne, bo one <laughs> uciekają, łobuzy. O, patrzcie, jest w wózku. A jak mamy kolesia w wózku, no to po prostu go pchamy aż do nas, naszej bazy i on sobie jedzie. No, więc w ten sposób można przetransportować villagera, jak już dojedzie, to po prostu się kasuje wózeczek i tyle. Więc to już zależy od waszej pomysłowości. Jeszcze raz się przelecimy tutaj nad farmą. Tak ona wygląda. Zachęcam was na koniec jeszcze, jak już wysłuchaliście tutaj do końca, do wpadnięcia do mnie na Facebooka, gdzie dostaniecie informacje najświeższe o odcinkach oraz innych eventach, czy też innych rzeczach, które organizuję. Także w tym momencie ja się z wami będę żegnał. Jestem S K K F. Mam nadzieję, że poradnik, jak i odcinek wam się przydał i podobał i życzę wam miłego dnia. Na razie, trzymajcie się. Cześć!